Słowo apokalipsa pochodzi z języka greckiego i oznacza objawienie lub odsłonięcie. W kontekście religijnym często kojarzy się z końcem czasów oraz biblijnymi proroctwami, wywołując poczucie boskiego objawienia, które odkrywa przyszłość ludzkości. Kulturowo apokalipsa może symbolizować głęboką transformację w społeczeństwie lub w życiu jednostki, stanowiąc dramatyczną zmianę, która przekształca świat, jaki znamy. W literaturze często reprezentuje kryzysy i głębokie zmiany w doświadczeniu ludzkim, gdzie bohaterowie stają w obliczu wyzwań, które na zawsze zmieniają ich życie i perspektywę. Z punktu widzenia naukowego, termin ten może być używany do opisywania katastrof środowiskowych oraz ich dalekosiężnych konsekwencji, podkreślając wpływ zmian klimatycznych, katastrof naturalnych oraz załamań ekologicznych. Na przestrzeni historii pojęcie apokalipsy kształtowało sposób, w jaki postrzegamy przyszłość, zarówno poprzez religię, kulturę, jak i trwające wyzwania, z którymi ludzkość zmaga się dzisiaj. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej angażujących i inspirujących treści.
Jak napisano w Dziejach Apostolskich, rozdział siedem, werset czterdziesty dziewiąty i pięćdziesiąty. Niebo jest moim tronem, a ziemia podnóżkiem moich stóp. Jaką świątynię mi zbudujecie, mówi Pan, albo gdzie jest miejsce mojego odpoczynku? Czyż ręka moja nie uczyniła wszystkich tych rzeczy?